Cześć, szczęść Boże, posłuchaj dzisiejszej Ewangelii. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma? I co za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Za każdym razem tak samo intryguje, zadziwia mnie to końcowe zdanie. Nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Jezus, który nie może zdziałać żadnego cudu, nie dlatego, że jest to poza zasięgiem Jego możliwości, że Jego boska, mesjańska moc czegoś nie jest w stanie dokonać, tylko dlatego, że ci ludzie, do których przyszedł, byli tak zamknięci w sobie, że to był znak stop dla Bożej mocy. Wracając pamięcią, myślą do Ewangelii z poprzednich dni, do cudownych uzdrowień, uwolnień, możemy zobaczyć, że tam była swego rodzaju zgoda tych ludzi na to, żeby Jezus dokonał cudu. Zgoda, pragnienie, dążenie do Jezusa. Dzisiaj natomiast widzimy, że to jest jeden z podstawowych warunków doświadczenia Bożej łaski albo owoców tej łaski, Bożego uzdrowienia, Bożej mocy. Zgoda człowieka na to, żeby Bóg coś w jego życiu zrobił. Bo Pan Bóg nigdy nie przychodzi wbrew naszej wolności. Tak bardzo szanuje nas, nasze serce, nasze wybory, naszą nie i dojrzałość, że potrzebna jest po prostu z naszej strony zgoda. Nie mógł zdziałać żadnego cudu, ponieważ ci ludzie tego nie chcieli, bo ich zabijało przyzwyczajenie, bo Jezusa znali od małego. Może pamiętali, jak latał w pieluchach, może pamiętali, jak dorastał. Mieli jakieś wyobrażenie na temat Jezusa i nie potrafili przeskoczyć tego, co już wiedzieli o Jezusie i doskoczyć do tego, co teraz Jezus o sobie mówił i co robił. Nasze życie duchowe, naszą wiarę zabija przyzwyczajenie, trzymanie się dawnych, starych schematów, utartych ścieżek, tego, że kiedyś tak wierzono, tak tłumaczono, tak myślano, to znaczy, że teraz mamy tak samo wszystko robić i powtarzać. To nie jest oczywiście wbrew tradycji i nauce Kościoła, tylko chodzi mi o taką praktyczną naszą rzeczywistość, że my zamykamy się często na działanie Pana Boga, bo się jakoś Go tam kiedyś nauczyliśmy, coś tam się o Nim dowiedzieliśmy i na pewno nie jest inaczej.
Zawsze tak było, zawsze tak myślałem, zawsze tak się modliłem, to znaczy nie mogę już inaczej. No bo czemu? Zabija nas przyzwyczajenie. I tutaj jedna rzecz. Na kilku chorych położył ręce i ich uzdrowił. Dlaczego uzdrowił tych chorych? Bo może paradoksalnie to cierpienie, którego doświadczali, ono wybijało ich z przyzwyczajenia. I teraz nie chodzi o to, żeby szukać na siłę cierpienia i trudów, tylko zobaczyć, że Pan Bóg potrafi wykorzystać trudne sytuacje naszego życia po to, żeby nas wybić z przyzwyczajenia. Kiedy spotyka nas jakaś niespodziewana sytuacja, świat nam się wali, kończy się jakaś relacja, przeżywamy coś niespodziewanego, jak bardzo potrafi nas to wyrwać z przyzwyczajenia, nie? I mogę zobaczyć w tych trudach, moich chorobach nie Boży dar, bo Bóg nie zsyła cierpienia, tylko pewną okazję, którą Bóg może wykorzystać, żeby przemówić do mojego zakutego łba i serca. Może Pan Bóg zaprasza do jakiejś nowości. Ciebie dzisiaj przez to słowo. Posiedź sobie z tym zdaniem trochę. Zdaniem o Jezusie, który nie może zdziałać żadnego cudu, bo ludzie nie dowierzają, bo się ludzie przyzwyczaili, bo go nie przyjęli, bo powątpiewali o nim, bo go nie chcieli, bo nie chcieli pożegnać się ze starymi schematami myślenia i przekonaniami na temat Jezusa. No, tyle. Błogosławię Cię w tym, co Ty teraz przeżywasz. Niech to będzie też okazja do tego, żeby się otworzyć na Boże działanie. Niech Cię błogosławi Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Tak patrzę sobie w ten ekran i chyba coś dzisiaj źle ustawiłem, oświetlenie i w ogóle nie podoba mi się to, ale trudno, nie będę nagrywał drugi raz, więc sorry za może mniej estetyczne kolorki dzisiaj i świecącą się głowę i czoło. Trudno, ale nie musi być idealnie w życiu duchowym i w komentowaniu słowa też. Zapraszam Cię w inne miejsca. Wszystko masz w opisie i dobrego wieczoru, dnia Ci życzę. I otwartości, otwartości na nowość, do której ciągle zaprasza Duch Święty, który wieje kiedy i gdzie chce. Trzymaj się.